Dobra, nie, jedź dalej. Co za czubek.
Ale w nas wjechał.
Dobra, ej. Ja mam dobry pomysł, a będzie Kuba za nami sieczkarnią grzał, dobra?
<laughs> Nie.
Ej, kto prowadzi? Ja mam prowadzić, czy co?
Ja prowadzę teraz, spadaj.
Dobra, Dawid, ty jedziesz w środku. Ej, ej, wiecie, że X-a zrobiliśmy na przyczepie?
No wow. Co ty nie powiesz?
Ile masz?
Odkryłeś Amerykę.
Łubuś, stuwa?
Ile mam? Nie, jedź.
Jezu, ci strzelę.
osiemdziesiąt.
O Boże, Michał!
Co się stało?
Jak się przestraszyłem, mówię, to jakiś uchodźca chyba, a to Michał.
Nie, nie uchodźca.
A ja patrzę jakiś... A ja patrzę jakiś...
Ty, Dawid, ale zobacz, jak nam dobrze idzie.
Nie?
A ja myślę... A ja myślałem, że jakiś pedofil biega.
Tak?
No, chyba ty. <laughs>
No chyba ty...
Kuba, weź.
Dobra.
Stuwa?
Dziewięć... No nie, dziewięćdziesiąt jeden.
Dobra, daj, stój, gdzie ty jesteś? Daj mi tego case'a na chwilę.
Nie.
Daj mi case'a.
Teraz ja się bryknę tu.
Azor, dawaj.
Jadę się wy wysypać.
No chyba nie, stój. No daj.
Jadę.
Jedziemy ładować do końca, chodź tu. Daj mi tego case'a, no chodź.
Dobra, przepalę.
Chodź tu się, daj do się doładować, debilu. Daj mi to kurwa tego case'a, bo ci zaraz jem. Wyjdź z case'a. Wylasz z case'a czy nie?
Open F F.
Wyjdź z case'a na chwilę, zobacz, chodź, coś ci pokażę, węża ci pokażę. <laughs> Wyjdź z case'a.
Ja.
Wyjdź.
Dobra, i teraz w lewo, w lewo, w lewo.
Dobra.
Wyjdź z case'a na chwilę. Kuba, wyjdź na chwilę.
Okej. No dobra.
Stójcie, ej, stójcie. Sieczkarnie stop, sieczkarnie stop. Wyjdź na chwilę z case'a. Wyjdź z case'a. O, dziękuję. Dobra, jedziemy panowie. Jak ja, jak ja wam powiem, to szybko się tepniecie do swoich maszyn, żeby on wam nie dorwał.
Okej, trochę.
Czekaj, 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 ja do was dojdę. O.
Widzisz jaki kaskader ze mnie?
No kurde.
Nie, nie jesteś kapitan, nie ściągaj niku. Panowie, dziewięćdziesiąt osiem. Michał. Dziękuję. Oni już w swoich siedzą byczkach, dobra.
Ach.
Michał, dawaj, pal kobyłę.
Zaraz.
Dobra.
Dawaj, Kub... Boże, Dawid, dawaj, dawaj, Dawid, dawaj.
Jadę, jadę. Jadę, ja już, ja już jadę.
Śmiało, dawaj. Koguty, koguty, nawiję. Dawidzie, koguty.
I...
Eee, kurna!
I... Ale ładny kot. O Boże, Dawida.
Biegnij! Uuu, jeszcze trochę.
Pocałuj mnie.
Już, kurde, tu podładowanie włączyli.
Ej, ja zobacz. Fajnie wygląda przed chwilą.
Co?
Ej, ale ja to jestem dobry. Siedzę sobie.
Jak ja...
Ja to cały czas siedzę na fejsie sobie piszę, nie? A nie patrzę się na grę.
O kurwa, to nieźle.
Ja, ja, ja to tak samo mam, wiesz?
Cały czas. Ja was nie wiem.
Tyryn, tyryn. Ej, panie, gdzie pan tu na skróty jedzie?
Jakie skróty, co pan? Strzał pan czy co? Dawaj! Dawajcie.
O kurde!
Kolego.
Ten znak ma kolizję, jo? To nieźle.
O Jezu.
Poczekać.
Dobra, czekaj, czekaj, stój, stój. O Boże!
Ten dorwał.
Kuba Czubek. Dobra, ja już spieprzę.
Dobra, jedź.
Ej, dobra, jedziemy do środka. Staramy się.
Ten drzewo wolno gra.
O Boże, znak...
Pierdzielę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Znak.
O kurde, czekaj. No, dawaj Waltra. Bujaj koła.
No. O, bujaj, bujaj.
No co ty robisz? Zgniła mendo.
Bujaj się. Bujaj się. Bujaj się, tak się bujaj.
Kuba spieprzaj, Kuba spieprzaj!
O ty Żydzie ruski.
O kurde! O kurde!
O nie.
Wyrobiłem.
Zobacz. Ej, dawajcie, jutro robimy taki challenge. Masz
O nie, spadaj.
Teraz nikt mnie nie wyprzedzi.
pewny? Dawaj go, ej, dawajcie go na sukę.
Aha.
Kurde, ten słup ma kolizję pewnie.
I, ja cię na dziurę.
Tak, jak ty nie... A, a ty masz dziurę, zobaczcie. Pierwszy raz.
Kur... Nie wytrzymię z tymi znakami.
<laughs> Jak mnie, jak mnie u Frika i u Jara ten co chwilę znak wyjaśniał.
Nie wytrzymię z to.
No my zaraz siebie wyjaśnimy, nas jest więcej.
No, na pewno. Nie?
Dawid już tam przy...
Nie?
Dawid to już tam grzeje rączki. <laughs>
<laughs>
Ehe, na pewno mnie wyprzedzisz, nie? Jak ja bez mapy jadę jeszcze, albo mnie sub wyjaśni.
O kurde.
A ja też się wyjaśnię. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Mhm.
Dobra, ja też to ten...
Jak... Ja go wyjaśnię, patrz.
Dawaj. No, wyjaśnisz.
Dawaj.
Jak ja nawet cię jeszcze nie widzę.
No, ziomek.
Dawaj, dawaj.
Jesteś daleko za murzynami.
Się zaraz okaże.
<laughs> Ty, ja już, ja już jestem na krowach. Jak się wyrobię teraz w, w bramę, nie? Ja jestem na...
Jak on... Jak on mnie tu wyjaśnił.
No i co? No i po co było tyle ściek?
Dawid, proszę cię, zmieść się.
<laughs> Ale o
O kur...
Zmieściłem się, ale...
Boże,
<laughs>
popchnij mnie, posuń, puść! Weź tak popchnij, no, popchnij mnie. Nie, nie ty, Kuba, wypieprzaj, Kuba, odejdź, Kuba, odejdź, Kuba, nie, Kuba, nie.
Uwaga, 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 no.
Czekaj. Turbo doładowaniu, chłopaki.
Dzięki. Złożyli mnie. Dobra, uciekaj, Kuba.
Czekaj. Dobra, ja sobie jadę od drugiej strony na pryzmę. O Boże, Michał... Mamy.
Ile ty tam masz na tym tempomacie, Paweł?
pięćdziesiąt trzy.
Ale nie, ile ty żeś tu sypał na godzinę?
Nie wiem, chyba dwanaście. A ja tu porządki robię, zobaczcie, jak ja tu wszystko gniotę. Ej, Kuba, nie wejdzie zły, jak coś ci poka...
Kurwa, jeszcze nie też.
No, co za menda!
<laughs>
Ej, Dawid, weź go, weź go, chodź. Ej, weźcie go tak ściaśnijcie, dawaj. Michał, dawaj go od tyłu.
No zara muszę się rozładować.
Dawaj, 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 dawaj. Bierz go od tyłu.
Bo się zesrosz.
<laughs>
Ej, ja jeszcze mam zabawę dla nas na koniec. Wiecie, jak... To, to szybko... Odczepimy się ciągnikami, pojedziemy.
Co ty mówisz?
My sieczkarnią ganiał. Będziemy tak się ganiać.
Weź.
Fajna zabawa. No odejdź, bo się rozładować nie mogę, małpo.
No, no rozładujesz się właśnie, bo ja cię...
Nie mogę. No właśnie nie, wszystko mi się zablokowało, razem z tobą. Weźcie, wypnijcie się z przyczepy.
Dobra, ja będę ubijał.
Tak, siebie. Przecież nie ma co do ubijania. Chodźcie za... Czekaj, kurwa. Drama. No i... Ale... Bo...
Gunią się.
Michał, <laughs> Dawid, odepnij się.
Czekaj, syn.
Bo ja tu fendem to mi dobrze szło.
No, fentem. Ale i tak się dojebałem.
<laughs>
O Boże!
Dawid, ale żeśmy się minęli.
Nie?
Weź się posuń.
Dobra, Paweł, dawaj, chwilę się tu pobawimy i... Bo ja muszę też spać.
Uciekamy, no.
Iść.
Musimy, musimy uciekać.
Wiem.
No, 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 dawaj.
Utknąłeś?
No puść, dobra, puść mnie, Cho chodźcie wszyscy na Kubę, wszyscy na Kubę, dawajcie.
N, N, N. Ciu.
O właśnie, ja muszę go dorwać, bo on ma więcej subów. Kurde. Gdzie on jest?
He.
Chodź tu.
Dawid, Dawid, ile masz?
Chodź tu.
Co?
Dawid, ile masz subów?
pięćdziesiąt cztery.
Ile?
Tak mnie nie dogoni.
pięćdziesiąt cztery.
No to masz konkurencję.
Kurde, czy ja jestem tu najmniejszy?
A ty ile masz?
czterdzieści osiem.
Jest! Mam go!
Jest.
Dorwa.
O kur...
Nie. Elo.
Siema, siema, czekaj. Ja i tak cię dorwę tym.
No, dorwiesz.
Ej, wypożycz mi na chwilę Fenda. <laughs>
Nie.
Kurwa.
Chodź tu, chodź tu.
Mam go.
Tak, już nie.
<laughs> Teleportował się do innej maszynki.
Dobra, chodźcie, idziemy jeszcze chwilę się pobawić i spadam. Gdzie on jest?
No,
Dobra, chodźcie mu ciągniki gdzieś wywalimy i uciekamy stąd.
Ehe, wywalimy ciągniki.
Ej, ale lag.
O.
no, no był.
Ej, serio, wy tak... Ej, dobra, goń, gońcie mnie, nie? Gdzieś gońcie mnie.
Spieprzaj.
No ja was wyjaśnię, bynajmniej Michała.
Tak.
No dobra, pa. Studzienka, nie, no. Kurwa, Dawid.
<laughs>
<laughs> Nie, jakoś mnie nie...
I kółeczka.
Łe, ale, ale się wyjaśniłem.
Ej! Dobra, teraz to ja was wyjaśnię. A ja was serio wyjaśnię.
Żebym ja cię zaraz nie wyjaśnił.
To się nadaje za...
O właśnie, wszyscy na Pawełka. Dawać go.
Dawaj go.
Ej, dobra.
Nie, to drzewo ma kolizję.
Chociaż mnie dopuść.
Jak ja w sześćdziesięciu F P S-ach cisnę.
Daj.
Daj, wypuść mnie chociaż trochę. Jeszcze trochę.
Ale, wy, ale wyskoczył, łe, jak zadriftował.
O Boże, słup. Puść mnie.
Teraz
Ale Pawła wyja... Ale teraz Pawła wyjaśnił.
dawaj, dawać go gnieciemy, skurwy syna za te suby.
No właśnie, bo ten, bo on mi tę subskrypcję ukradł.
Puść mnie! Ej, puść mnie na chwilę, na sekundę. Tylko wystarczy, żebyś cofnął do tyłu o dwa kilometry na godzinę.
Spoko.
No, bo on chce mnie dorwać.
Do ciebie.
I co ty z siebie, dziecko, robisz?
O, jedzie.
Cie.
N, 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 N.
Jedzie pewno manem albo czymś.
Nie, J C B? Co to jest?
O, puść!
J C B, no tak.
No.
Najszybsza maszyna w mieście!
Ale przywalił.
Stój, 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 gdzie on jest?
Nie ma takiej opcji.
Teraz ja was wszystkich powyszczelam.
Dobra, dawaj. O nie, ty, synuś, dawaj. Jak mnie, jak mnie pokonasz, to, yy, to cię zasubskrybuję, a jak nie, to ty mnie.
Ej, stój, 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 Kuba, Kuba, stój na chwilę. Chodź, ustań koło mojego case'a.
Nie dam ci.
Ale nie, nie chcę wejść do niego. Chodź, tylko ustań koło niego, chcę coś zobaczyć.
Cholera.
Ustań koło niego. Stój tu, chodź tu, Kuba, Kuba, Kuba.
No, nie.
Ust- ale nie, ustań tylko obok niego. Tylko ustań, coś chcę zobaczyć. No weź.
Pam, param, pam, pam.
Michał, ty siedź. Daj mi tego.
No siedzę.
Ej, pokaż tego, ustań tym fast trackiem, chodź tutaj.
A nie!
A gdzie mamy tam?
Ustań, Boże.
Ustań i wyjdź. Jezu, posłuchaj się raz człowieka. No co za małpa.
<laughs>
No weź, wyjdź na chwilę z niego. Na Tylko pokaż.
Jak on mnie na widły wziął.
To ja go, ja ci odjadę od niego, daj mi.
Eee, widziałeś jakie drifty?
Hmm.
Jak cię dupę uniosło. Ej, daj mi to na chwilę.
A.
Daj mi to, ej. Proszę cię, tak.
Tak się odczepię.
No wiedziałem, że ten tym przyjedzie.
Dawid. Daj mi, daj mi go na chwilę, Kuba. Znaczy, no Kuba.
Łe!
Jest! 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 Zasubskrybujesz mnie, Żydzie!
Ej, daj mi go na chwilę, ja się podniosę nim sam, bez Michała. Daj mi to. Daj go, Kuba.
Zaraz.
czterdzieści dziewięć
Czego?
I, da i Dawid będzie pięćdziesiąt.
subów.
Daj mi to, daj mi to.
Synuś.
Daj mi go. Kuba.
Dobra.
Daj mi tego J C B.
Już.
To już dawaj.
I tak mnie jeszcze nie pokonałeś, bo jeszcze wrócę.
Michał, weź mnie podnieś. Ej, gdzie... Teraz tu, patrzcie, gdzie on jest. Ej, w sklepie jest.
Kurde. No i co? Kurwa, Paweł.
Cholera, ciężko jest to podnieść.
Czekaj.
Piłem na ciebie zagniatarkę.
Tak latarkę?
<laughs> No.
Do ciasta?
<laughs> Dzięki.
O.
Nie, do twoich jajek.
U.
Moich jajek nie da się. Są za duże.
<laughs> Dobra, to teraz wy mnie gońcie, o.
<laughs> Ile ich?
Czekaj.
Ej, jedziemy, jedziemy, jedziemy po Kubę, dawajcie.
Hmm? Jedziemy po...
Nie, Dawid.
Szymon jedzie. Cicho, cicho. Ja go, ja go zareaguję.
Dawid, Dawid, spadaj, Dawid. Dawid, uciekaj. Ja mam cię tu. Zobacz Michała, zobacz, patrz.
Cicho. Możemy się do...
Daj, da, dawaj Dawid, ciśniemy po niego. Tego smroda ma, o jest.
Kurde.
Gdzie on jest?
Manem jedzie. Dawaj, dawaj Krzyś.
A, wiecie.
Hej, ne, ne. Nie pokonasz mnie.
Pewnie nie.
Subskrypcję będziesz musiał mi dać. Nie.
Pomarzyć możesz.
Haha. Frajerzy.
No.
Miło mi, Michał.
Żeby mnie sub nie wyjaśnił.
Chodź, chodź, chodź. Weź go Dawid, dobrze, dobrze, weź go tu zagarnij w prawo. Ej, weź.
Elo.
Ej, kup coś Michałowi mocniejszego. Michał, dawaj go. Teraz go na sukę. Patrz, patrz.
Poczekaj.
Patrz, kurwa, jest, jest, jest mój.
To jest w dupie.
Cholera.
Ej, kup wszystkim many, będzie najsprawiedliwiej.
Jak ja cię na dzidę biorę.
Tak, ty to se możesz. Prawo rączko pomachać. Michał.
Elo.
A, o kurde, nie wyrobiłem.
<laughs> A.
Jest, jest, jest mój, jest.
Przed czasem.
Obróciłem go.
Jest. Mam go.
Jedź! Pal, pal! Kur... Jedź i pal, ale pal, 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 pal. Dobrze, dobrze. Dobry ziomek.
No kurde, widzę.
Dobrze pali. Ehm, łe.
Jest mój, jest mój, jest. Dobra, ja, ja uciekam.
O, Ziu!
I teraz.
Ej, trzeba takie odcinki nagrać, bez kitu, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 kurwa.
Nie złapiecie mnie.
A, pewnie?
Kurwa. Oderwać się trzeba, odjechać. Łe, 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 ujej.
Kurde.
Jezu, jaki ty podjarany jesteś.
Za... Zawsze na dziurę można.
Ej, Kuba, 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 weź kup dwa mana albo wypożycz, bo to nie, bo to żeby było sprawiedliwie.
O. Nie mam pieniędzy. O kurna! Myślałem, że na spółdzielkę się zahaczę.
Nie masz pieniędzy. Nie, nie masz pieniędzy, kurde, trzysta tysięcy i nie ma pieniędzy.
Dawid nie.
No.
Jest, jest.
Nie mam pieniędzy.
Masz
Łe.
Dawid, weź do...
trzysta dwadzieścia pięć tysięcy, ziomuś.
Ale Dawid wali.
No.
Ja też cię wywalę. Ale odskoczył, ale...
Dawaj, cho chodź ze mną.
<laughs>
No, no chodź na rączkę Pola.
Tak.
<laughs> Tak jestem szybszy od was wszystkich.
Ej, weź się tak jaraj, bo naprawdę...
Jak spierdzielasz przed nami, bo się boisz, to nie dziwne.
No nie boję się, bo was wszystkich odwracam.
Nie widziałaś tego, ha!
Właśnie nie trafiłem.
O kurwa, jeszcze ja w niego jebłem.
<laughs> Nie, nie walłeś.
Dobra, weź kup nam wszystkim many, baranie. Dawid, nie, Dawid!
Nie mam już pieniędzy.
A dla siebie to masz. To daj, ja sprzedam.
Ja.
Ej, daj nam wszystkim moderatory czy coś na tym, żeby było można wszystko robić. Zaraz zrobię porządek. Cię kurwa wyjaśnię.
No kurna. <laughs>
Au. Jezu, jak ty się jarasz, dziecko. Kuba, spokojnie.
Łe? O kurna, Michał mi to. O teraz? No nie.
O Boże,
O, ale, ale wyszedł.
ale podjarany. Jak Magda Gejder.
Jaki dzik. Aha, na pewno.
No i patrz, i jest jesteś już, już mój prosiaczku.
No i tak mi nic nie zrobisz.
Pewny?
No na pewno.
No to uciekaj.
Bo ja ci zrobię tak i tak. Ale to teraz Dawid.
O! Nie widziałaś mnie.
Piękne sklejenie.
A teraz Michał. Ale teraz ja ucieknę.
Jest.
Puść mnie, kurwa!
Ej,
A?
ej, list, list gończy trzeba wysłać za nim.
Robię? Łe, kurna.
Jest, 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 jest.
O kurwa!
O kurde.
Sorry.
Jest, mam go, mam go, mam go.
Dobra.
Ej, dawajcie. Na szybko.
Wsteczny szybko. Na, na wstecznym szybko.
Dawaj, dawaj.
Jara.
Dobra, idź.
Ja...
Ej, gaz, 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 gaz.
Gaz, gaz.
Halina, gaz.
Dawaj,
Halina.
Halina, dawaj.
dawaj, dawaj.
Uuu, jedzie Halina, dobra.
Nie wyzywaj mi cioci, baranie.
Jak, jak to z...
O właśnie. Masz coś do Haliny?
Jak, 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 tak, bo ja ją zatrudniłem na czytanie donacji.
Aha.
To jest Paulina od tego.
Halina.
Paulina.
<laughs> Ale, ale cię zrobiłem wrogi.
O Boże, sorry. Ty się machło.
A teraz zaraz.
Nie. Bo siedzę w telefonie i nie spojrzałem, który to jedzie. Czy to jedzie Dawid, czy pusty Kuba. A tak w ogóle to cześć panowie, bo już po północy jest, wiecie.
Dzień dobry, witam.
No.
Dzień dobry, no właśnie.
Jezu!
O kurde.
Bo się w drugi już...
Hej, no kup nam many, no kurwa, ziomuś.
Właśnie, albo wypożyć chociaż.
A teraz mnie przycisk.
Szybko blokuj go, blokuj.
Kurde.
Ej, to, ej, dawajcie go gdzieś utopimy.
No, żeby cię... Tu nie ma wody.
Znaczy jest, ale ona jest niedziałająca.
A właśnie.
No. No bo cię poza mapę wyrzucimy.
Ale was... Ale wy daleko jesteście w ciul. Łe. Pewnie będzie studzienka. O studzienkę pewnie zahaczy.
A ty lubisz studzień.
Wiem. No takie wodne.
Dawid, ale ty to też jesteś głupi. Zanim... Jest! Mam go, mam go, mam go, mam go.
Co?
O Boże!
Chłopaki, jadę ja.
Ej, ej, daj mi, daj mi mana, daj mi mana, daj mi mana, daj mi mana, szybko.
Dobra, wsiadaj.
Daj mana.
Masz powiedzieć sobie.
O, dzięki. Ej, Kuba, daj Michałowi.
Nie.
No dawaj.
Tak.
Nie, Michał lubi waltry, to no. To mi się...
Ja lubię Maseję, bo mam Maseja, więc...
Ja lubię, ja lubię many, bo dużo manami jeździłem.
Maseje. Ej, a ja z kaniami. Ja z kani nie ma. Nic nie ma.
Jak tu chyba będzie...
Jest, jest.
Wiedziałem!
Jest mój, jest,
<laughs>
Wiedziałem!
jest mój. Jest moja suka. Ej, dawajcie szybko manitkę. Ej, dawajcie go tak zakleszczymy i manitko ktoś żeby przyjechał.
O! Leci! Do mi... Do Nikiego dzwonił.
Chyba nie. Do ciebie. Rękiewicz dzwoni.
Aj. O, jest.
Jest, jest. O Boże. Kurwa.
Co to jest? sześćdziesiąt dwa.
Ej, wyłącz tą muzykę, nie?
Niech leci.
Ale, ale możesz, możesz zostawić.
Po co? Nie no.
Możesz zostawić.
Kurde, nie wyhamowałem.
Nie, po, po, popatrzę, popatrzę na
Się gra.
Zmać.
twoje produkcje.
Dzięki.
Dawid leży.
Czekaj, czekaj, Dawid, już się podniosę.
<laughs>
Man.
Czyj ten Zetor, ty?
Jaki Zetor?
A tu...
Ten, co go nagrywałeś.
A, znajomego.
Zostawcie go, ja go sam, ja go sam wyjaśnię.
Czekaj, czekaj.
Jakiś gościu chciał wbić, o kurna, ale było blisko. Jakby mnie wyjaśnił.
Ale byłoby ślizgo.
Kurwa.
Jest!
Dawid, ile ty ważysz, cholera?
Dużo.
Zostaw!
O kurde.
Boże, ciężki kierowca ciężkiego sprzętu. <laughs> Nie no, bez
No,
O, już
obrazy, nie?
no, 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 no.
prawie. No, o, dobra.
O, dobra.
Fajnie.
Albo w słup. Michał, chcesz? Mana?
No, da, dawaj mi go. Dawaj, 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 dawaj.
Kuba, Kuba, dawaj mana. Kuba, daj mana. Śmieciu. Mam cię. Wy, wy...
<laughs> Buta nie dogonisz. Za szybką maszynę mam.
Już nie będę ganiać. Kurwa, czekaj, ja... O Boże, New Holland położony. O, tu ropa jest.
O Boże! O Boże! O Boże, ale mnie przycisnął!
Poczekajcie, ja to jadę tam manitko do was.
Boże. Boże. O Boże, Bożenku.
Zaraz.
O.
Szybko, dawaj tu Paweł, szybko, cholera, no.
Szybko, dawaj.
Dopiero z gospodarki wyjechałem.
Już, dawaj, pal, pal, pal sprzęgło.
A, zaraz. Uciekł.
Macie go?
No już nie.
Nie.
To weźcie go złapcie, już z gospodarki.
Ale miałeś o New Holland jakiś.
Z gospodarki wyjechałem.
Ja tak łatwo się nie dam.
A, ty to dajesz się za dwa złote. <laughs>
O, ty chyba.
Kurde.
Ty, no ja to nie ty.
Ale wy bączki ładne kręcicie, nie?
O kurde.
No, zaraz ty będziesz po mapę zwiedzał.
Dobra, szybko, szybko, dawaj.
Tak.
No szybko, szybko to można się...
Szybko, dawaj.
Ty, no dopiero jestem koło królów, to nie moja wina, że to jedziesz trzydzieści na godzinę.
Łeb.
O, do, dobre, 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 dobre.
Dawaj, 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 dobre, teraz tak stoi. Nie ruszy. Dawaj, szybko.
O, nie. Jadę, jadę, grzeję, patrz tak, grzeję palnik. I co, jak go, jak go mam wyjaśnić? O, pal, widzę was. Dobry, no.
Szybko, bujaj się.
No dawaj.
Kurwa, nie mogę.
<laughs>
czterdzieści.
To podnieś nogę.
A teraz już stoi, siedzi, już nie wyjedzie.
Jest czterdzieści trzy na godzinę, coraz lepiej. Wi o, jest, widzę was.
No
Co to za...
No dawaj.
bujaj się to.
No Waltry.
Bo, bo jeszcze znajdzie sposób.
Dobra, trzymaj. Dobra, ja go mam go walić. O,
No dawaj po, poza mapę.
co go bijesz?
Ożyd.
Czekaj, ej, gdzie wy jest?
O kurde, szybko, szybko, dawaj, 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 no Jezu.
No zaraz, zaraz ucieknie.
Jak ja cię zaraz, jak ja ci manitę wyjaśnię.
O, dobry strzał.
Widzisz, subskrybujesz nas, synek.
Cicho.
Nie subskrybuję.
No po co go postawiłeś?
Elo.
Pedał. Dobra chłopaki, nie wiem jak wy, ale ja to...
Ja spadam.
No niestety...
A. Trzeba kończyć.
Ja uciekam. No.
A tu miały jeszcze maszyny być umyte, nie?